Witajcie, witajcie w poniedziałek. Słuchajcie, ja to co prawda nagrywam w niedzielę, ale z myślą, że dzisiaj jest poniedziałek, z samego rana ja wam zapuszczam treść, a ja tymczasem idę do pracy. Wyobraźcie sobie, że z tysiąca różnych rzeczy znalezionych, niekradzionych, kiedyś podniosłem coś takiego. Wiecie co? Nie zgadlibyście w życiu, co ja tu znalazłem. Powiem wam, że to leży w garażu już może rok czasu leży w garażu. I na pewno się nie zepsuło. Mało tego, <laughs> to jest do zjedzenia i to jest bardzo dobre, powiem wam. Spróbujemy to odwinąć, żeby wam pokazać, co to jest. Ja to zawinąłem, żeby nie zjadł tego ktoś prócz mnie. <laughs> Ła, Boże. Ła. Ojej, trochę się wylewa, wiecie co? Trochę się wylewa, ale myślę, że jeszcze to upilnuję, nawet że będą mi się troszkę rączki <laughs> kleiły. <coughs> Wiecie, co to jest? Słuchajcie, wiecie, co to jest? Słuchajcie, nie wiem, jak wam to pokazać. To, słuchajcie, to jest <laughs> jedna ramka z ula, ramka miodu, wiecie co? <laughs> Wiecie co? Ja ją, no dobra, jeszcze wam kawałek odwinę. A jak ja się pokleję, słuchajcie, to będzie cięcie filmu, bo ja tego po prostu teraz nie zakleję tak szybko chyba. Kurde, wiecie co? Nie wiem, jak tu się dostać. Nie mam narzędzi żadnych. Wiecie co? Po prostu, ja wam powiem tak. Musicie uwierzyć, że to jest <laughs> ramka miodu. <laughs> Patrzcie, tu się dusi. O, widzicie? Boże, sam miodzik. <laughs> Miałem go latem roztopić, do słoika zlać, ale jakoś tak leży, zobaczcie, całe ręce mam poklejone od miodu. Słodki jak byk. <laughs> I tak sobie leży w garażu i leży, czeka na jakieś ciężkie czasy, jak już nie będzie miodu prawdziwego, zobaczcie. No nie odwinę tego teraz, bo się zresztą pokleję, zresztą film nie wyszedł, bo się cały pokleiłem. Słuchajcie, miłego wam poniedziałku i nawet nie mam czym wyłączyć. Później wyłączę. Słuchajcie, na nowo zawinąłem. Już się nie klei. <laughs> Niech poleży do lata. Słuchajcie, obiecuję, że teraz jak latem już będzie jakieś gorąco, to <laughs> wezmę to na powieszę jakichś sznureczkach, coś tu słoiczek, niech to ścieknie wszystko. Bo <laughs> taki sobie zapas zrobiłem, słuchajcie. Dobra, teraz już kategorycznie kończę. Jadę do pracy, a wam miłego poniedziałku i do usłyszenia.